Gdy widzę tłum, milknę znów. Nie chcę stracić swego głosu. Ta cisza koi mój niepokój. Głęboki wdech napełnia mnie. Znajdę siebie, znajdę rozum, nie zważając, co jest wokół. Podniesionym głosem malujesz sen, wszystkie dobre słowa gubisz, za mocno chcesz. Mijają dni i mijamy my. Lepiej już nic nie mów, bo robię najmniejszy gest. Czuję, że obraz ucieka z ram, zły sen kończy się i przemija twój czas, a ja w gęstej mgle nie chcę ponownie stać. Bez granic, nie ma już granic, wstaje kolejna noc. Teraz wiem, że nie muszę się bać, bo chcę dalej biec tam, gdzie ucieka strach. Za tłem twoich słów każda chwila jest zła. Bez granic, nie ma już granic.
Proszę Państwa, jesteśmy na trzecim festiwalu imienia Bogusława Kaczyńskiego w Białej Podlaskiej. Organizatorem festiwalu jest prezydent tego miasta, pan Michał Litwiniuk, a współorganizatorami są Bialskie Centrum Kultury imienia Bogusława Kaczyńskiego oraz Orfeo Fundacja imienia Bogusława Kaczyńskiego w Warszawie. Przy wsparciu Teatru Muzycznego w Lublinie współpracuje z nami także w tym roku Lwowska Opera Narodowa. Szanowni Państwo, sponsorami tego festiwalu są miasto Biała Podlaska, firma Merkury Goławski Spółka Jawna z Białej Podlaskiej, Zakład Remontowo-Budowlany Stanisław Romaniuk, Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Komunalnik Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, firma Konkret z Białej Podlaskiej, Orfeo Fundacja imienia Bogusława Kaczyńskiego oraz Numazu Sushi. Faustyna Maciejczuk, dziewczyna młoda, która robi już karierę, bo przecież kilka miesięcy temu zaczęła pokazywać na YouTubie swoje autorskie teledyski, swoje piosenki autorskie, ponieważ jest twórczynią i słów do tych piosenek, tekstów piosenek, i jest kompozytorką, i jest multiinstrumentalistką, i jeszcze do tego, a co najważniejsze, śpiewa własne piosenki. Więc to jest niesamowity talent i myślę, że za parę lat to cała Polska będzie wiedzieć, kto to jest Faustyna Maciejczuk, a my będziemy się chwalić, że mieliśmy tutaj na festiwalu imienia Bogusława Kaczyńskiego taki recital wschodzącej gwiazdy polskiej piosenki. Faustyna od kilkunastu lat gra na skrzypcach. Towarzyszyć jej będzie grający na fortepianie Łukasz Furmankiewicz.
Tyle szału, jedź pomału. Nowe trudy, złota rudy. Trochę wiary w takie czary. Rób jak czujesz, tak jak umiesz. Bo to on napędza nas, jednoczy wszystkich spójny czas. Nie goni w kąt, nie broni słów, daje wiele szans, spełnienie snów. Bo to on napędza nas, jednoczy wszystkich spójny czas. Nie goni w kąt, nie broni słów, daje wiele szans, spełnienie snów. Daje wiele szans, spełnienie snów. Daje wiele szans, spełnienie snów. Nowe trudy, złota rudy. Trochę wiary w takie czary. Rób jak czujesz, tak jak umiesz. Bo to on napędza nas, jednoczy wszystkich spójny czas. I goni w kąt, nie broni słów, daje wiele szans, spełnienie snów.
Tak lirycznie, tak wdzięcznie. Powiedziałem przed chwilą, że wyrażam na pewno nasz wspólny zachwyt. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tak lirycznie, tak wdzięcznie i przede wszystkim emanując własnym talentem. Jest mnóstwo gwiazd, wspaniałych artystów. Jedni potrafią komponować, inni cudownie śpiewać lub grać. Pani Faustyna i pan Łukasz potrafią wszystko. Ogromne, wielkie brawa dla Państwa.
I pan